Kiedy wspominamy wybitnych artystów polskiej sceny muzycznej, nie sposób nie zwrócić uwagi na Zbigniewa Wodeckiego, który za sprawą swojego wyjątkowego talentu oraz nieprzemijającej muzyki zyskał uznanie wielu pokoleń. Jego twórczość pozostaje nie tylko w pamięci starszych słuchaczy, ale również młodszej widowni, która z chęcią odkrywa jego najpiękniejsze utwory. W repertuarze artysty wyróżnia się utwór noszący tytuł Wieczór już, który po raz pierwszy pojawił się na debiutanckim albumie Wodeckiego w roku 1976. Tekst tej piosenki powstał dzięki talentowi Andrzeja Kurylewicza, natomiast muzykę stworzył Jarosław Kukulski. Ciekawostką jest, że przygotowania do nagrania nie przebiegały bezstresowo, wszystko było już gotowe, ale zabrakło jednego istotnego elementu – tekstu piosenki. Wtedy nastał moment, który porównano do muzycznego quizu, tylko prawdziwy mistrz mógłby wyjść z tej sytuacji z przekonującym wynikiem. W audycji Alfabet Andrzeja Kurylewicza w Radiu Pogoda sam Kurylewicz ujawnił kulisy powstawania Wieczór już. Okazało się, że Zbigniew Wodecki był zaskoczony, w jak błyskawicznym tempie udało się stworzyć tekst piosenki. Powstał on w zaledwie jeden wieczór. Utwór ten zadebiutował na wspomnianym już albumie Wodeckiego, zatytułowanym po prostu Zbigniew Wodecki, gdzie znalazły się także inne znane kompozycje artysty, umożliwiające mu zdobycie serc słuchaczy. Zbigniew Wodecki przyszedł na świat 6 maja 1950 roku, a swoją karierę muzyczną rozpoczął w latach 60. W ciągu swojej działalności artystycznej stworzył wiele ponadczasowych utworów, które do dziś poruszają zarówno starszych, jak i młodszych. Jego talent przyciągał uwagę słuchaczy, a Wodecki zyskał jeszcze większą popularność dzięki piosence tytułowej, pochodzącej z japońsko-zachodnio-niemieckiego serialu animowanego Pszczółka Maja. Wodecki stał się legendą polskiej muzyki, pozostawiając po sobie niezatarte ślady w sercach wielbicieli sztuki. Jego twórczość, w której połączył piękne melodie z emocjonalnymi tekstami, zyskała nie tylko powszechne uznanie, ale także znaczącą pozycję w historii polskiej muzyki. Dla wielu Wodecki pozostanie nie tylko artystą, ale także symbolem nieprzemijającej pasji i prawdziwego oddania muzyce. Pozostaje nam zastanawiać się, jakie inne talenty kryją się w polskim krajobrazie muzycznym i jakie opowieści skrywają utwory, które jeszcze czekają na swoje odkrycie. Czy znasz utwory, które powinny znaleźć się w kanonie polskiej muzyki? Zgłoś się do nas, pisząc na czerwony telefon Radia Z, chętnie poznamy Twoje zdanie.